Kto wygra z 0,45 dostaje plusa.
Tak, 45, chodź tu. Jesteś, jesteś. To 35. Chodź. Samuel.
Jestem, ja freestylu wiem.
Dobra, zapuszczaj, nie, dawaj, zapuszczaj 59 bit, bo ty masz.
Nie mam, nie mam.
Masz!
Jak nie masz?
Nie mam.
Miałeś ostatnio.
Wszystko poszło w pizdu.
Dobra, to szybko, szybko, szybko weź jakiegoś.
Ja znajdę, ja znajdę, ja znajdę.
To niech ktoś beatboxuje.
Mam się walić na freestyle?
Dobra,
Przypomina Alfonsa.
Lecimy.
Dobra,
To kogo mam cisnąć, ej panowie?
45, tego.
Tego?
Tego.
Ja
Ciekawe, ciekawe.
Ale lecisz.
Yo, yo, yo. Yo, jestem Samuel Tatalia. Twój stary wygląda jak mop. Jesteś mopem też, yo. W ogóle, trzymaj tę akcję. Ten mop przeprowadza mu właśnie utylizację. Lecę dalej. On nie ma starego. On ma dredy. Mopuje jego, yo. Lecę dalej. Obok mnie jest policja. Razem z sierżantem krzyczymy milicja. Tu, policja, lecimy tu dalej. Mop, ty pedale. Lecę dalej, obok mnie tańczy sobie oficer. Przede mną stoi gość, widzę pizdę, yo, yo, yo. Lecę dalej, <laughs> lecę dalej z bitem. Za mną stoi oficer, yo. Yo, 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 cisnę oficera.
Cały kibel.
Nie może dać mi nagroda, bo też mam oficera.
I zmiana, zmiana.
Zmiana!
Zmiana.
Powyżej zera to jest twoja mama. No i co? I nie ma.
No daj mu bita.
Poniżej zera. No i co?
Nie daj.
Daj bita. Daj bita.
Daj, nie chcę bita.
No bo...
Jedyna osoba, jaka wypada tutaj z bita, to jesteś ty, największy hipokryta.
Jak wszyscy tańczą. Ten jak tańczy.
Twoja mama przypomina Baltazara, bo jest cała od homara. Elo, elo. Twoja kamizelka wali jak stary welon. Z czasów komunii twoja mama
To melon.
to melon. Elo, elo. 0, 23 ma fajnego wąsa. Jego mama przypomina mi tu Alfonsa. Twoja mama ma takiego wąsa, że nikogo <laughs> nie zna.
Dobra, stop, stop, stop. Już
Yo, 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 lecimy,
Zmiana!
wiadomo, kto wygrał.
lecimy, gadasz coś o wąsie.
Nie.
Lecimy, lecimy, masz tu wąsa.
Ja chciałbym 0,12 chciałbym.
Patrzę właśnie na dredziatego Alfonsa i lecę dalej, ziomek. Coś mi śpiewasz o Bulbazaurze.
Ty kurwa wyglądasz jak debil. I teraz akcja! Lecę dalej, wypadłem tutaj z bitu, się nie poddaję. Nie poddaję się, bo wypadłem z bitu, gościu. Ty na bitach to nie masz szans ze mną, yo, skry, skry, robię jak gang i w ogóle. Słaby
Wow,
Dobra,
beat, słaby beat.
ej.
06. 06, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Słucham.
53, chodź z tym bitem.
012 chciałby zafreestylować z kimś, bo oni nie mają żadnej klasy.
Słaby beat strasznie.